Magdalena wracała do pracy w pośpiechu, myśląc o czekających na nią obowiązkach. Poranek zapowiadał się intensywnie. Włożyła płaszcz, wsunęła szpilki i chwyciła torebkę, w której zwykle miała wszystko: telefon, portfel, klucze do biura. Ledwie przekroczyła próg domu, gdy zorientowała się, że czegoś jej brakuje. Przeszukała kieszenie płaszcza i torebkę, ale kluczy nie było. O nie, szepnęła, kręcąc głową z niedowierzaniem. Nie wierzę, że mogłam je zostawić. Spojrzała na zegarek, była 5:30 rano. Krzysztof jeszcze spał, a ona nie chciała go budzić. Wiedziała, że jej mąż lubił spać do ostatniej możliwej chwili. Postanowiła wrócić do domu po klucze, mając nadzieję, że uda jej się to zrobić szybko i bezszelestnie. Cicho przekręciła klucz w zamku drzwi wejściowych. Kiedy weszła do przedpokoju, od razu zauważyła, że w domu panowała niespodziewana cisza. Mimo że powinna była czuć spokój, w środku coś ją ścisnęło. Instynktownie zamarła, nasłuchując, choć nie wiedziała dlaczego. Wreszcie usłyszała coś niski, stłumiony głos dochodzący z gabinetu Krzysztofa, który znajdował się po drugiej stronie korytarza. Głos był na tyle niewyraźny, że nie była pewna, czy to jej mąż. Podeszła bliżej, ostrożnie stawiając kroki na miękkim dywanie. Kiedy była już blisko drzwi, rozpoznała głos Krzysztofa. Był wyraźnie podenerwowany, ale mówił spokojnym, zmysłowym tonem. Serce Magdaleny zaczęło bić szybciej. Nigdy wcześniej nie słyszała, żeby Krzysztof tak rozmawiał przez telefon. Kochanie, wszystko jest pod kontrolą. Spotkamy się, jak tylko wyjdzie z domu. Obiecuję, że to ostatnia taka sytuacja, usłyszała. Zamarła. Krew odpłynęła jej z twarzy. Starała się oddychać, ale powietrze zdawało się zablokowane w gardle. Czy to możliwe, że źle słyszy? Zaczęła myśleć, że coś jej się pomdrugeszało, ale słowa Krzysztofa były zbyt jasne, by można je było źle zrozumieć. Dobrze, kocham cię. Do zobaczenia, zakończył rozmowę. Magdalena stała nieruchomo, starając się przetrawić to, co właśnie usłyszała. Jej mąż, człowiek, którego uważała za stabilnego, odpowiedzialnego, może nieco chłodnego, ale zawsze uczciwego, właśnie powiedział innej kobiecie, że ją kocha. W tym momencie świat Magdaleny się zawalił. Magdalena, wciąż wstrząśnięta, wykofała się po cichu do sypialni. Ręce jej się trzęsły, gdy próbowała zebrać myśli. Starała się znaleźć jakieś logiczne wytłumaczenie, ale żadne nie przychodziło jej do głowy. Siedziała na brzegu łóżka, czując, jak zimny pot spływa jej po plecach. Próbowała oddychać głęboko, ale to niewiele pomagało. Przez kolejne dni Magdalena działała mechanicznie. Próbowała zachowywać się normalnie tak, jakby nic się nie stało.
Na zewnątrz była opanowana, lecz wewnątrz czuła, jakby traciła grunt pod nogami. Jej myśli krążyły wokół jednego pytania: kim była ta kobieta? Czy Krzysztof ją zdradzał od dawna? A jeśli tak, to dlaczego niczego nie zauważyła? Postanowiła działać ostrożnie. Musiała zebrać dowody, zanim zdecyduje się na konfrontację. Wiedziała, że bez twardych faktów Krzysztof mógłby wszystkiemu zaprzeczyć i przedstawić ją jako histeryczkę. Dlatego zaczęła przeszukiwać jego rzeczy: telefon, laptop, dokumenty. Zaczęło się niewinnie. Przejrzała jego wiadomości, ale niczego nie znalazła. Krzysztof był zbyt sprytny, by zostawić dowody w tak oczywistych miejscach. Dopiero gdy zaczęła sprawdzać historię przeglądania w laptopie, natrafiła na pierwsze ślady: nieznany numer telefonu, który regularnie przewijał się w jego kontaktach. Magdalena zanotowała go, planując później zadzwonić z nieznanego numeru. Jednak prawdziwy przełom nastąpił, gdy przypadkiem zauważyła, że Krzysztof ma drugą kartę SIM ukrytą w szufladzie biurka. To tam przechowywał wiadomości i kontakty, których nie chciał, by ktokolwiek inny widział. W miarę jak przeszukiwała zawartość tej karty, czuła, jak wściekłość i ból wzrastają w niej z każdym kolejnym odkryciem. Magdalena zaczęła działać metodycznie. Wiedziała, że emocje muszą zejść na dalszy plan, jeśli chce osiągnąć swój cel. Od teraz miała być zimna i wyrachowana, podobnie jak jej mąż. Na pierwszy ogień poszły tajne wiadomości. Krzysztof wymieniał intymne rozmowy z kobietą o imieniu Justyna. Magdalena czuła, jakby ktoś uderzył ją w brzuch za każdym razem, gdy widziała, jak Krzysztof używa tych samych czułych słów, które kiedyś mówił do niej. Nie mogła uwierzyć, jak bardzo jej mąż zmienił się w jej oczach. W rozmowach z Justyną był namiętny, troskliwy, pełen pasji, zupełnie inny niż ten chłodny, zdystansowany mężczyzna, którego znała od lat. Zaczęła śledzić Krzysztofa bardziej intensywnie. Sprawdzała jego terminarz, analizowała każdą jego wymówkę, każde służbowe spotkanie czy wyjazd integracyjny. Im bardziej się wgłębiała, tym więcej kłamstw odkrywała. W końcu udało jej się ustalić, że Krzysztof i Justyna spotykają się regularnie w hotelu w centrum miasta. Magdalena postanowiła to wykorzystać. Gdy dowody zdrady zaczęły się nawarstwiać, Magdalena coraz częściej zastanawiała się, jak mogła tego nie zauważyć wcześniej. Przypominała sobie początki ich małżeństwa pełne miłości, bliskości, wspólnych marzeń. Krzysztof był wtedy zupełnie innym człowiekiem. Byli zgranym zespołem, dzielili pasje, plany, cele. Ale z biegiem lat coś się zmieniło.
Najpierw pojawiły się drobne sygnały brak czułości, rutynowe rozmowy o codziennych sprawach, chłodne spojrzenia. Krzysztof przestał interesować się jej życiem, a ona, zajęta pracą i obowiązkami, uznała to za naturalny proces. Dopiero teraz zdała sobie sprawę, jak głęboko się myliła. Próbowała przypomnieć sobie moment, w którym wszystko zaczęło się psuć. Może to wtedy, gdy Krzysztof dostał awans i zaczął pracować dłużej? A może to ona była zbyt zajęta, by dostrzec, że coś jest nie tak? Magdalena czuła się winna, że nie zareagowała wcześniej, że nie walczyła o ich związek, ale jednocześnie wiedziała, że to nie ona jest winna zdradzie. Zdecydowała, że już nie będzie analizować przeszłości. Przeszłość była martwa, a ona musiała teraz skupić się na przyszłości swojej przyszłości, bez Krzysztofa. Magdalena zaczęła planować każdy krok z precyzją godną stratega wojennego. Nie chciała rzucać oskarżeń bez dowodów ani działać pod wpływem emocji. Wiedziała, że jeśli chce, aby zemsta była skuteczna, musi być cierpliwa. Jej pierwszym krokiem była konsultacja z prawnikiem. Spotkała się z renomowanym adwokatem, który specjalizował się w sprawach rozwodowych. Opowiedziała mu o zdradzie Krzysztofa i o dowodach, które udało jej się zebrać. Prawnik doradził jej, jak najlepiej zabezpieczyć swoje interesy, zarówno majątkowe, jak i osobiste. Magdalena musiała również zacząć myśleć o finansach. Wiedziała, że Krzysztof trzymał część oszczędności na kontach, do których nie miała dostępu. Musiała znaleźć sposób, by dowiedzieć się, gdzie dokładnie przechowywał swoje pieniądze i jak je zabezpieczyć na czas rozwodu. Zaczęła subtelnie podpytywać go o finanse, udając zainteresowanie inwestycjami, które rzekomo mogłyby przynieść im zyski. Kolejnym etapem było zbliżenie się do Justyny. Magdalena odkryła, że kobieta pracowała w tej samej korporacji, co Krzysztof. Postanowiła działać incognito, założyła fałszywy profil w mediach społecznościowych i zaczęła prowadzić z nią rozmowy. Udawała, że jest zainteresowana podobnymi tematami, a Justyna, nieświadoma tego, z kim rozmawia, zaczęła dzielić się szczegółami swojej romantycznej przygody. Magdalena była gotowa na pierwszy krok. Zbliżyła się do Krzysztofa, wiedząc, że im bardziej będzie trzymać dystans, tym bardziej może wzbudzać jego niepokój. Była zimna, ale jednocześnie dbała o to, by nie budzić podejrzeń. Krzysztof zaczynał dostrzegać, że coś jest nie tak. Pytał ją o jej samopoczucie, proponował wspólne wyjścia, ale Magdalena zawsze znajdowała wymówkę. Wiedziała, że musi grać ostrożnie, żeby nie spalić swojego planu. W międzyczasie udało jej się umówić z Justyną na kawę, jako jej fałszywa znajoma. Spotkanie miało być okazją do zebrania jeszcze więcej dowodów. Kiedy Justyna zaczęła mówić o swoim związku, Magdalena prawie nie mogła powstrzymać się od wybuchu gniewu.
Słuchała jej opowieści o wspaniałym mężczyźnie, który był gotów zostawić wszystko dla niej. Justyna mówiła, że to tylko kwestia czasu, kiedy Krzysztof rozwiedzie się z tą nudną żoną. Magdalena zacisnęła dłonie pod stołem, ledwo powstrzymując się od wybuchu. Po powrocie do domu Magdalena wiedziała, że czas na konfrontację nadchodzi. Planowała ujawnić wszystko, ale musiała zrobić to w sposób, który złamie Krzysztofa tak, jak on złamał ją. Wieczór zapowiadał się cicho i spokojnie. Krzysztof siedział w gabinecie, przeglądając dokumenty, a Magdalena w kuchni przygotowywała kolację. Jej serce biło szybko, choć na zewnątrz nie dała tego po sobie poznać. Wiedziała, że to dziś. Dziś miała rozpocząć pierwszy, kluczowy etap zemsty. Postanowiła zorganizować konfrontację w obecności najbliższych przyjaciół i rodziny. Krzysztof nie podejrzewał niczego, gdy Magdalena zaproponowała wspólną kolację z przyjaciółmi. Zawsze lubił takie spotkania, a Magdalena wiedziała, że obecność świadków uniemożliwi mu nagłą ucieczkę. Byli zaproszeni ich najbliżsi przyjaciele, ale także brat Magdaleny, Rafał, który od dawna podejrzewał, że coś jest nie tak. Kiedy wszyscy zebrali się przy stole, atmosfera była lekka. Krzysztof zachowywał się jak zwykle, żartował, opowiadał historię ze swojej pracy, ale Magdalenie trudno było skupić się na jego słowach. W jej głowie już planowała każdy kolejny krok. Po kolacji, kiedy wszyscy przeszli do salonu, Magdalena postanowiła, że czas przejść do działania. Krzysztof, musimy porozmawiać, powiedziała niespodziewanie, przerywając jego rozmowę z przyjaciółmi. Jej ton był lodowaty. Teraz? Przecież mamy gości, odpowiedział z lekkim uśmiechem, choć widać było, że jego oczy zmieniły się, dostrzegł w nich coś, czego nigdy wcześniej nie widział. Magdalena podeszła do stolika i wyciągnęła ze schowka kopertę, którą przygotowała wcześniej. W środku były zdjęcia, zrzuty ekranu wiadomości i wszystkie dowody, które zebrała przez ostatnie tygodnie. Bez słowa rzuciła mu kopertę na kolana. Krzysztof sięgnął po kopertę, ale jego dłonie lekko zadrżały. Kiedy zaczął przeglądać zawartość, twarz stężała. W salonie zapanowała cisza. Goście patrzyli to na niego, to na Magdalenę, zdezorientowani tym, co się dzieje. Co to ma znaczyć? Syknął, ale jego głos drżał. Próbował zapanować nad sytuacją, ale widocznie tracił grunt pod nogami. To oznacza, że twoje kłamstwa i zdrady właśnie dobiegły końca, odpowiedziała chłodno Magdalena, krzyżując ramiona na piersi. Przez wiele miesięcy oszukiwałeś mnie i wszystkich wokół. Ale teraz wszystko jest jasne. I wszyscy tutaj mają prawo wiedzieć, jaki jesteś naprawdę.
Goście patrzyli w osłupieniu, nie wiedząc, co opowiedzieć. Rafał, brat Magdaleny, wstał i podszedł bliżej, gotów interweniować, gdyby Krzysztof spróbował zrobić coś nieprzewidywalnego. Krzysztof jednak siedział osłupiały, jego twarz była blada jak papier. To nie jest to, co myślisz, zaczął, próbując coś powiedzieć, ale głos mu się łamał. Nie? Więc co to jest, Krzysztofie? Może wyjaśnisz wszystkim tutaj, kim jest Justyna i dlaczego spotykasz się z nią za moimi plecami? Magdalena wyciągnęła telefon i odtworzyła jedną z wiadomości głosowych, które Justyna wysyłała Krzysztofowi. W pokoju rozległ się ciepły, uwodzicielski głos kobiety, mówiący o ich wspólnej przyszłości i miłości, której nikt nie zrozumie. Krzysztof zbladł jeszcze bardziej, a jego ręce bezwiednie opadły na kolana. Wiedział, że jest skończony. Wiedział też, że w obecności tylu świadków nie będzie mógł się wykręcić. Wszyscy widzieli prawdziwe oblicze człowieka, którego uważali za odpowiedzialnego i godnego zaufania. Magdalena wstała powoli i odezwała się do wszystkich. Przepraszam, że musieliście być świadkami tego przedstawienia. Ale czas, by prawda wyszła na jaw. Nie zamierzam udawać, że nasze małżeństwo było czymś więcej niż farsą. Kiedy wyszła z salonu, w pokoju pozostało tylko napięte milczenie. Goście szybko opuścili dom, a Krzysztof pozostał sam, zszokowany i przygnieciony ciężarem własnych kłamstw. Rozprawa rozwodowa była nieunikniona, a Krzysztof, mimo że początkowo próbował się bronić, szybko zrozumiał, że nie ma szans w starciu z Magdaleną. Dowody zdrady były przytłaczające. Jej adwokat, który specjalizował się w sprawach rozwodowych, bezlitośnie wyciągał na światło dzienne wszystkie dowody zdrady, manipulacji i oszustw finansowych, których dopuścił się Krzysztof. Podczas przesłuchań Krzysztof starał się zachować pozory spokoju, ale widać było, że jest załamany. Magdalena, przeciwnie, była opanowana, spokojna, ale jej spojrzenie miało w sobie stal. Z każdym kolejnym dniem rozprawy Krzysztof coraz bardziej tracił kontrolę. Jego obrona opierała się na próbach wybielenia siebie, ale żadne z jego argumentów nie miało znaczenia wobec przytłaczających dowodów, jakie Magdalena zdołała zgromadzić. Szczególnie bolesny dla Krzysztofa był moment, w którym na światło dzienne wyszły jego ukryte konta i inwestycje. Magdalena, dzięki wcześniejszym przygotowaniom, odkryła, że Krzysztof prowadził potajemne transakcje, o których nigdy jej nie mówił. Adwokat Magdaleny przedstawił szczegółową analizę finansową, która wykazała, że Krzysztof oszukiwał nie tylko ją, ale także swoich współpracowników. Rozprawa rozwodowa stała się publicznym upokorzeniem dla Krzysztofa. Jego reputacja została zniszczona, a on sam znalazł się w sytuacji, w której musiał pogodzić się z utratą większości majątku, w tym domu, na który tak ciężko pracował. Magdalena uzyskała korzystny podział majątku oraz pełną opiekę nad dziećmi, co tylko dopełniło jego klęski. W dniu, gdy wyrok został ogłoszony, Krzysztof opuścił salę sądową z opuszczoną głową.
Wiedział, że jego życie nigdy nie będzie już takie samo. Po rozwodzie Magdalena poczuła, że może wreszcie oddychać pełną piersią. Oczywiście nie było to łatwe, lata wspólnego życia z Krzysztofem pozostawiły głębokie blizny. Jednak teraz czuła, że ma przed sobą nowy rozdział. Zdecydowała, że czas na zmiany. Przede wszystkim sprzedała dom, który do tej pory kojarzył jej się wyłącznie z bólem i zdradą. Przeprowadziła się do mniejszego mieszkania w centrum miasta, gdzie mogła zacząć od nowa. Jej nowy dom był jasny, nowoczesny i urządzony zgodnie z jej gustem, zupełnie inaczej niż stary dom, gdzie każda rzecz przypominała jej o przeszłości. Magdalena zaczęła także dbać o siebie. Przez lata zaniedbywała swoje potrzeby, poświęcając się pracy i rodzinie. Teraz zapisała się na zajęcia jogi, wróciła do malowania, które porzuciła dawno temu, a także zainwestowała czas w swoje hobby podróże. Każda mała zmiana sprawiała, że czuła się coraz bardziej wolna i niezależna. W międzyczasie spotkała się z dawno niewidzianymi przyjaciółmi. Otworzyła się na nowe relacje, choć na razie unikała związków, wiedziała, że potrzebuje czasu, by w pełni odzyskać siebie. Spotykała się jednak z ludźmi, z którymi mogła rozmawiać bez obciążenia przeszłością. Pewnego dnia, przeglądając pocztę, natknęła się na list od Krzysztofa. Nie od razu chciała go otworzyć. Przez chwilę zastanawiała się, czy nie wyrzucić go do kosza, ale ciekawość zwyciężyła. List był krótki, pełen żalu i prób tłumaczenia. Krzysztof pisał o tym, jak bardzo żałuje, że zniszczył ich małżeństwo, jak trudno mu teraz żyć z poczuciem winy. Prosił o wybaczenie. Magdalena przeczytała list kilka razy, ale nie poczuła niczego. Nie było w niej ani złości, ani współczucia, była po prostu obojętna. Wiedziała, że wybaczenie to coś, co musi zrobić dla siebie, ale nie oznaczało to, że miała mu dać drugą szansę. Zniszczył wszystko, co było między nimi, a ona już dawno postanowiła, że jej życie będzie teraz przebiegać na własnych warunkach. Mimo że Krzysztof starał się nawiązać z Magdaleną kontakt, nie otrzymał odpowiedzi. Próbował dzwonić, pisać, a nawet pojawił się kilka razy pod jej nowym mieszkaniem, ale za każdym razem był ignorowany. Wreszcie, zrozpaczony, postanowił spotkać się z nią osobiście i błagać o rozmowę. Pewnego dnia, gdy Magdalena wracała z pracy, zauważyła Krzysztofa czekającego na nią przed budynkiem. Był zniszczony, wyglądał na zmęczonego i wyczerpanego. Podszedł do niej z wyciągniętą ręką, jakby chciał ją zatrzymać. Magda, proszę, musimy porozmawiać, powiedział błagalnym tonem. Magdalena spojrzała na niego chłodno. Nie mamy już o czym rozmawiać, Krzysztofie. Wszystko zostało powiedziane, odpowiedziała sucho, wyminęła go i ruszyła w stronę drzwi. Ale nie możesz mnie tak po prostu odrzucić. Byliśmy razem przez tyle lat. Wybuchł, tracąc resztki opanowania. Wiem, że popełniłem błędy, ale możemy to naprawić. Magdalena odwróciła się i spojrzała mu prosto w oczy.
Naprawić? Ty nie rozumiesz, Krzysztofie. Nie ma już niczego, co można by naprawić. To, co zrobiłeś, zniszczyło nasze małżeństwo na zawsze. Nie ma powrotu do przeszłości. A teraz przestań mnie śledzić, bo następnym razem będę zmuszona podjąć kroki prawne. Krzysztof stał przez chwilę jak skamieniały. Widział, że w jej oczach nie ma już ani grama uczucia. Zrozumiał, że stracił ją na zawsze. Z opuszczoną głową odszedł w stronę parkingu, a Magdalena poczuła, że właśnie zamknęła ostatni rozdział tej bolesnej historii. Po tamtym spotkaniu Magdalena poczuła się, jakby z jej barków spadł ogromny ciężar. Wreszcie mogła skupić się wyłącznie na sobie i swoim nowym życiu. Postanowiła zmienić pracę, była gotowa na nowe wyzwania. Przyjęła ofertę pracy w innym mieście, co pozwoliło jej zerwać ostatnie więzi z przeszłością. Przeprowadzka była dla niej symbolicznym krokiem ku nowemu początkowi. Nowe miasto oznaczało nowe możliwości i nowych ludzi. Magdalena szybko nawiązała znajomości z ludźmi, którzy, podobnie jak ona, cenili sobie niezależność i osobisty rozwój. Zaczęła częściej podróżować, odkrywać nowe miejsca i inwestować czas w to, co naprawdę ją pasjonowało. Jej życie nabrało koloru, a ona poczuła, że odzyskuje kontrolę nad swoją przyszłością. Jednym z ważnych momentów było spotkanie z koleżanką z dawnych lat, która zachęciła ją do założenia własnego bloga o podróżach. Początkowo nie była pewna, czy to dobry pomysł, ale szybko okazało się, że pisanie stało się dla niej nowym sposobem wyrażania siebie. Każda podróż, każde nowe doświadczenie było dla niej krokiem w kierunku pełnej wolności. Po kilku latach od rozwodu Magdalena siedziała na tarasie swojego mieszkania, spoglądając na zachód słońca. Zastanawiała się nad tym, jak daleką drogę przeszła od tamtego momentu, gdy podsłuchała rozmowę Krzysztofa. To była długa, bolesna podróż, ale teraz czuła, że jest silniejsza niż kiedykolwiek. Pomyślała o tym, jak bardzo zmieniła się jej perspektywa na życie. Zrozumiała, że zdrada Krzysztofa, choć była dla niej ogromnym ciosem, była także katalizatorem do zmian, które musiały nastąpić. Teraz wiedziała, że jej wartość nie zależy od tego, jak postrzega ją ktoś inny. Odkryła, że ma w sobie więcej siły, niż kiedykolwiek myślała. Magdalena nie żywiła już urazy do Krzysztofa. Wiedziała, że wybaczenie nie polega na zapomnieniu, ale na puszczeniu przeszłości wolno. Jej życie było teraz pełne nowych wyzwań, marzeń i możliwości. Patrząc na zachód słońca, czuła wdzięczność za to, że potrafiła przetrwać i na nowo zbudować swoje życie. Czasem, żeby odnaleźć siebie, trzeba pozwolić, by wszystko inne się rozpadło, szepnęła do siebie, uśmiechając się delikatnie. To była jej chwila triumfu, chwila, gdy mogła spojrzeć w przyszłość z nadzieją i radością, wiedząc, że teraz ma wszystko, czego potrzebuje, by być szczęśliwą.